Od wizyty Roniego minęły już 2 dni. W międzyczasie wpadł do nas Kuba Bejnka, który pomógł mi tutaj troszkę z drzwiami. Bardzo fajnie pomógł mi z maską, bo bałem się podejścia do tej maski, ponieważ zawsze tutaj jest tylko one shot, czyli jedna próba, ale bardzo fajnie mu to poszło. Maseczka już jest na stałe zainstalowana, porobił chwyty. Tutaj Tadzio oczywiście elektryka już wyszła. Maska przymocowana. No trzyma się to naprawdę świetnie. I co? Środek. Środek już tutaj mnóstwo kabelków. Nie znam się na tym. To jest domena Tadzia. Tu fajne otwieranie. Zobaczcie, jaki patent. Pyk. O. I tu otwieranie. Mamy takie mocowanie siatek na takie lejki. Wszystko tutaj już wygląda całkiem nieźle. Widzę, że Tadzio już zaczął mocowania do grodzi. Kierownicy jeszcze nie ma. Wjechały komputerki. Mamy ECUMastera. Na razie tylko wyświetlacz. Komputer dopiero będzie ustawiany. A tu cała reszta tych przewodów, kabelków, na których się nie znam. Ale bym się podjął, żeby je podłączyć. Pompa hamulcowa. Już przód zmontowany na stałe. Tył tylko wyprowadzony. Reszta dzisiaj. No i przednie zawieszenie też już mamy zmontowane. Wydaje mi się, że wszystko, co tutaj z przodu już mam porobione. Zobaczcie, jakie fajne wzmocnienie tej przedniej maglownicy. Z Drivestu oczywiście. Roni takie fajne rzeczy robi. Most. Tutaj przy moście, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale zrobiłem taką specjalną piankę. Ta pianka służy do tego, żeby tutaj żadne kamienie nie dostawały się pod spód, żeby przy jakimś uderzeniu nie uszkodzić tego mostu. Co prawda płytę do mocowania, przepraszam, płytę spodnią mamy naprawdę grubą. Ona ma tu 5 albo 6 mm, chyba 6. Jest naprawdę potężna. Ten przód jest też bardzo wzmocniony, ale ta płyta idzie pod całym pojazdem. Zbiornik paliwa Zobaczcie, jak ładnie siedzi. A ile było z tym grzebania, ile to było problemu, żeby ten zbiornik do nas dotarł, to jest raz. A dwa, żeby go tutaj włożyć. Może mi się uda dzisiaj kierownicę zamontować. To miejsce, które jest przeznaczone na te numerki, zakryliśmy, po to, że jak będziemy wjeżdżać ze zbiornikiem, żeby tego nie uszkodzić. Darek już pomontował swoje haldy. Chyba nie wszystko jeszcze, ale już coś widać. Te pianki tutaj górne już wjechały, te dwie jeszcze muszę zamontować. Na tych krzyżach to musi być, rurki muszą być tym zrobione. Zobaczcie, jak już mamy wloty. Wloty powietrza. Takie coś produkuje też Drivest. A po to to jest, że chłodnicę i intercooler mamy już z tyłu. Tu jest wlot do paska i do silnika. Zobaczcie, jak Roniaczek sobie poradził z wlewami paliwa. Tu jest kolejna rzecz, to jest filterek paliwa. Wszystko już jest podłączone. Cała instalacja paliwowa, cała instalacja do chłodzenia. Wszystko jest podłączone. Tutaj mamy jakąś specjalną odmę, która separuje olej przy wylocie. Elektryka z tyłu też już raczej skończona. Jeszcze mi zostały tylko światła rajdowe. One będą gdzieś tu, jedno i tu drugie. Zaraz się za to biorę. No i co? I później zawieszenie no już ku końcowi będzie i będziemy odpalać. Czekamy na tłumik od Kalińskiego. Ma być we wtorek, zaraz po świętach, więc zamontujemy. A gotowy produkt, a jeszcze nie, zamontujemy. Pojazd jedzie do Itzwrapu, do Poznania, gdzie będzie calusieńki oklejany, żebyście mogli go podziwiać na Poznań Motor Show. Wjechały wahacze. Tu już tył, powiedzmy, skręcony. Musiałem sobie podeprzeć troszkę. Problem mam z tamtą śrubą, z jednej i z drugiej strony. Ale to chyba dlatego, że na tym podnośniku po prostu nie da się jej dokręcić. Ale zrzucę go na koła, to sobie spokojnie to podokręcam.
Co jest bardzo fajnego w garażu, taki garaż przyciąga masę kumpli, znajomych, którzy też mają pasje motoryzacyjne i w takiej sytuacji, jak jesteśmy teraz, że mamy bardzo mało czasu na złożenie tego pojazdu, no bo spieszymy się przed Motorshow to raz, a dwa przed pierwszym rajdem, takim testem naszym na Drawsku, no to oni przyjeżdżają i chcą nam też pomóc. I często jest tak, że siedzą z nami tutaj do naprawdę późnych godzin wieczornych. Nawet samo to przytrzymanie tej śrubki czy jakiejś rury, czy czegokolwiek jest bardzo pomocne. Także też chciałem bardzo podziękować naszym przyjaciołom, którzy przyjeżdżają, wspierają nas. Często jest to też rozmowa, gdzie szybciej leci czas, łatwiej się kręci te śrubki. Dziękuję bardzo, w szczególności Kubie, bo też nam bardzo dużo pomógł, Kuba Beinka. Bardzo dziękuję Czapli, który przyjeżdża, Łysemu. Rulon nawet wpadł na drina do naszego baru. Tadzio, wiadomo, to jest tam część ekipy, on tu jest praktycznie cały czas. Darek ogarnia swoje papierki. Roniaczek nasz kochany, który przyjechał i swoją tutaj nie dość, że wiedzą, to jeszcze takim technicznym wsparciem i te części, z którymi wiedziałem, że mogę mieć problem, też mi pomógł. Dziękuję.
Zbliżamy się do końca. Darek ostatnie śrubki przykręca.
Tak, lany poniedziałek. No to system gaśniczy, nie? Wiadomo. <laughs> Oczywiste. Tak, to jest taki dysza do systemu gaśniczego, ta, która jest wewnątrz kabiny. I zamontowaliśmy jeszcze gaśnicę ręczną i system gaśniczy, więc już tak powoli to wszystko zaczyna wyglądać jak jedna wielka całość. Tu dołożyliśmy kokpit. Doszła krata do mocowania siedzeń, doszły elementy grodziowe. Cały panel, on jeszcze jest taki nieuzupełniony, ale już powoli to wszystko nabiera całości. Tu już kokpit mamy prawie gotowy. Tu mamy zestaw swoich halt, które tutaj będą umieszczone. One są wypinane. Cała deska rozdzielcza. Do tego doszły nam kratownica, która trzyma siedzenia, tunele, cała elektryka pospinana. Właśnie kończę system gaśniczy. Doszła gaśnica i za chwilę będziemy wprowadzać tutaj siedzenia i kierownicę. Jeszcze tutaj jest kilka elementów, które musimy poprawić, ale tak powolutku już tutaj zaczynamy składać ten środek. To już jest chyba ostatni element całej naszej układanki, więc wydaje nam się, że dziś odpalimy może.
<laughs> Tadzio? <laughs> Foto, foto. <laughs> Dobra, odpalmy ją jeszcze. Zobaczymy, czy odpali.
Tadzio, jak to się odpala?
Dobra. Tum, tum, tum.
Ty tu znasz tą elektrykę. Czyli tu, tak?
Tak. Najpierw przycisk start.
O, światła są. Active, function. Coś tam buczy. Uwaga!
Hamulec?
A, check key. Dobra. <laughs> Pierwszy unfal. Wrócimy za chwilę.
Czekaj, co się zmieniło?
23. Musieliśmy wezwać Tadzia z powrotem, już był prawie pod Poznaniem.
Ale wróciłem od dziadka.
I musiał wrócić. Tadzio, co się stało?
Nic takiego. <laughs> Wtyczka.
Wtyczka, co się stało z wtyczką?
Wtyczka, cofnął się bolec. I nie łączyło.
Aha.
Ale już łączy.
A ta druga pompa, bo tu mamy dwie pompy, nie?
Druga pompa jest do weryfikacji, bo zasilanie dostaje, a nie działa. Jeszcze.
A. Najgorsze jest to, że te pompy są obydwie w środku. Bak już jest zalany, mamy około 70 litrów paliwa. No i tu Tadzio jeszcze kabelki szarpie. A pojazd już jedzie do oklejania. Już powinniśmy być w Poznaniu, w Icwrapie, żeby go oklejać. A na razie prezentuje się tak. Nagrywam to też dla siebie, żebym wiedział, jak wyglądał jeszcze przed oklejaniem. Chociaż przypuszczam, że po oklejaniu będzie tak super wyglądał, że nigdy nie będziemy <laughs> chcieli wrócić do samego czarnego koloru. No ale póki co wygląda tak. FRT do ustawienia. No jeszcze parę rzeczy jest do zrobienia. Na razie jedziemy na targi. Pojazd będzie można oglądać przez 3-4 dni w Poznaniu na Motor Show. I w czwartek o godzinie 15 mamy premierę tego pojazdu. Premiera jest wpisana ogólnie w cały kalendarz targowy, więc prawdopodobnie ściągną do nas tłumy na tą uroczystość. Zaprosiliśmy mnóstwo gości, którzy nas będą odwiedzali przez całe targi. Mamy dla nich przygotowaną specjalną strefę VIP-owską.
gdzie będą mogli zbić z nami pionę, pogadać. Wreszcie będziemy mieli trochę wolnego czasu, no bo cały czas wózek był robiony przez prawie 2 tygodnie. No ale na razie wygląda to tak.
Uwaga,
Pali, pali. Mieliśmy jeszcze mały problem z tymi, nawet nie z klockami, tylko z zaciskami hamulcowymi, bo spróbowaliśmy założyć oryginalne felgi, ale te zaciski z JB niestety ocierały, więc musieliśmy na szybko przełożyć jeszcze na KMC, bo nie mamy do nich śrub, które zaraz odbierzemy we wrześni. No i tak to wygląda. I startujemy do Poznania na oklejanie. No i tyle zostało z tej masy części, którą tutaj mieliśmy. Zobaczcie, z tych rurek będę chciał dorobić specjalne wloty powietrza do chłodzenia przednich zacisków. Tu jest jeszcze blaszka, która ma zabezpieczyć tą puszkę od sprzęgła. Tu jest moja radosna twórczość. To jest takie uszczelnienie tyłu, żeby nie wpadało błoto dodatkowe. Tu jeszcze Roni nam przygotował z Drivestu, jeszcze zostały taka półeczka to się nazywa, gdzie wchodzi z tyłu za siedzeniami nad bak, ponieważ tam wychodzi mnóstwo kabli i węży, żeby tego nie uszkodzić, jak się wrzuca jakiś klucz czy jakieś inne linę czy coś takiego. Tu jeszcze zostały do założenia 3 te odbojniki takie na klatkę. No i to właściwie wszystko. Lecimy. Tararararara. Ojej, ale smutny widok. Ale jestem szczęśliwy. <laughs> No wreszcie wyjechała. Udało się. Już na lawecie. Jest dobrze. Działamy dalej.
Prosimy o wielkie brawa! Nowa rajdówka Can-Am X3 w specyfikacji rajdowej. To właśnie tym samochodem zespół Kamena Rally Team będzie zdobywał szczyty. Tego im życzymy w sezonie 2024 na rajdach. Wielkie brawa! Prezentuje się właśnie tak. To jest chwila dla fotoreporterów.